Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie na kolejnym odcinku. Mieliśmy się co prawda widzieć dopiero w niedzielę, ale w ramach podziękowania za wsparcie kanału, jakie mi tutaj daliście w ostatnim właśnie tym tygodniu, wielkim tygodniu, no to jeszcze na szybko sobie podrapiemy zdrapki. Dziękuję bardzo Natalce z kanału Natko Drapiemy za dwie zdrapeczki, czekoladę i wspaniałą kartkę świąteczną. Dziękuję Beatce za kartkę świąteczną z życzeniami prosto z Anglii. Dziękuję widzowi Adamowi za zasponsorowanie mi wielkiej krzyżówki, Witce Patrycji za pensję bankiera i Witce Kasi za ekstra linię. Dzięki Wam bardzo. To jest mega gest z Waszej strony. Mam nadzieję, że uda mi się pomnożyć te wszystkie wygrane, także zapraszam Was na taki szybki odcinek. No to zaczynamy, moi drodzy. Zdrapek mamy na 70 zł, także jest co drapać. 8, 29, 28 i 4. Mamy 2, 26, 31, 14, 27, 7, 3, ekstra pensja, 30 i 9. Czyli tutaj mamy zdrapkę pustą. Tak, SO. I druga zdrapka od Natalki, plaster miodu. Mamy złoto, kwiaty i portfel. Tutaj też różne symbole. Gra trzecia, bank korona. I niestety moneta. Dwa plastry na końcu, to niestety za mało. Tutaj też nic nie mamy. I gra siódma też niestety wygranej nie przynosi. W bonusie są banany. No to owocowo, ale niestety bez wygranych. Dobrze, teraz sobie zróbmy ekstra linię. I pierwszy symbol, jaki mamy, to rower. Rower, rower. No już zaczynamy pustym symbolem. Dalej mamy kwiat, którego też nie mamy. Diament. Diament już nam tutaj przyniósł symbol, ale też tylko jeden. Także no, zobaczymy, jak to dalej będzie. Słoń.
No i kończymy, moi drodzy. Bardzo dużej ilości symboli niestety nie było, więc wygląda na to, że i cała zdrapka też będzie przegrana. Tak, mam STA. Dobra, czyli to jest kolejny pustak. Dobra, to przed nami pensja bankiera i wielka krzyżówka. 24, 2, 7, 19, 28 i 37. I jest co? 11, 27, 26, 3, 46, 39, 9, 12, 37. Mamy wygraną, także wsparcie będzie pomnożone. <laughs> Oby. 17, 25, to mamy 13, 4, 35, 34. Jeszcze dwie linie, 18, blisko, 8 też, 22, 47, 23, 29, 10, 14, 15 i 16 na końcu, czyli mamy wygraną pod liczbą 37. I jest to ile? 20 zł. No, dobre, dobre i to. Także na pomnożenie. No i przed nami wielka krzyżówka. Wielka krzyżówka z numerkiem jakim? 7. Szczęśliwym, mam nadzieję. Także drapiemy. I pierwsza litera to W. W, W, W. Mamy tutaj w słowie akwen. Czy jeszcze coś będzie? Mamy Otwock. Dobra, dalej. No i moi drodzy, kończymy. Została ostatnia litera. Jeśli chodzi o tą pierwszą krzyżówkę, to nie mamy żadnego wyrazu. W bonusie też nie mamy nic, a w krzyżówce pierwszej są 4 słowa. No i teraz się wszystko okaże. No i tutaj zostajemy z dwoma wyrazami. Udało się je w ostatniej chwili utworzyć, ale to niestety jest za mało. I zobaczmy, co tutaj na tej zielonej krzyżówce się zadzieje.
I moi drodzy, Atol nam tworzy piąte słowo, czyli mamy 60 zł. Wspaniale pomnożone dzisiejsze wsparcie. Super, bardzo się cieszę. Także przejdźmy do podsumowania. No i moi drodzy, to są zdrapki wygrane, czyli Wielka Krzyżówka i Pensja Bankiera. Więc jakby nie było, wsparcie od Was pomnożone. Drugi odcinek z rzędu na plusie, więc tym bardziej ochoczo stanę jutro do odcinków świątecznych. Zapraszam Was w niedzielę i w poniedziałek na drapingi. Jeszcze raz wszystkim, którzy mnie obdarowali, wsparli, bardzo, bardzo dziękuję. W ogóle Wam nie pokazałem tutaj wspaniałe życzenia od Beatki. Ta kartka świetna, dojdzie do kolekcji. Kiedyś Wam też pokażę kolekcję wszystkich Waszych kartek. No i od naszej Natalki też wspaniała kartka. Naprawdę coś wspaniałego. Bardzo, bardzo dziękuję. Życzę Wam wszystkiego, co najlepsze na całą Wielką Sobotę i widzimy się jutro. Cześć!